Ich naturalnym środowiskiem jest scena, ale cóż mają począć muzycy, kiedy wszystkie sale koncertowe są zamknięte z powodu epidemii? Zespół The Feel Harmonic ani myśli o przerywaniu koncertowania. Swój występ dali ostatnio na jednej z janowskich łąk, a my odwiedziliśmy ich z kamerą.
Przenosimy się tam, gdzie jest to tylko możliwe tak naprawdę. Świat stanął w miejscu, ale umówmy się, musimy iść do przodu. Muzyka, sztuka, kultura również musi iść do przodu i gdzieś ona musi znaleźć swoje miejsce. Dlatego musimy nie tylko między sobą, artystami, między ludźmi kultury, widzami, ale również między naszymi sąsiadami dzielić się naszymi dźwiękami, tym, co mamy najpiękniejsze i najlepsze w sobie.
Połączyła ich nie tylko pasja do śpiewania i grania, ale także wspólne miejsce pracy. Na co dzień muzycy zespołu pracują bowiem w Filharmonii Śląskiej.
Naszym miejscem pracy jest Filharmonia, dlatego jak gdyby główny trzon nazwy wziął się stąd. Można powiedzieć, że cała idea wzięła się od zespołu wokalnego, a dopiero później myśmy zostali dokoptowani, czyli kontrabas, a na samym końcu Miriam na perkusji i wtedy jak gdyby to nabrało takiego fajnego szumu.
Muzycy nie ograniczają się jedynie do muzyki klasycznej wykonywanej w filharmoniach. Jako The Feel Harmonic nie stronią od muzyki rozrywkowej i aktualnych hitów.
Zaczęliśmy od gospel, bo to są korzenie muzyki rozrywkowej. Lubimy bardzo muzykę jazzową i nie stronimy oczywiście od największych hitów Mahalii Jackson, na przykład George'a Gershwina. Chcemy się oczywiście skupić na hitach, które są teraz współcześnie grane.
Pełny koncert The Feel Harmonic będzie można zobaczyć już wkrótce na ich profilu.
Lord one, we shall overcome. Lord one, we shall overcome. Lord one.